Mei Amaru desu, konbanwa, jojo toshio, czyli szczęśliwego nowego roku. Z tej strony Amaru Mei. Dobry wieczór. Dziś specjalna okazja, dlatego że kończy się właśnie bieżący rok. Została już ociupinka, niecałe 2 godziny. I w związku z tym chciałem wykorzystać tę okazję, żeby pokazać Tobie, co jest możliwe przykładowo w takiej aktywności życiowej, jaką jest nauka japońskiego. Na przykład możliwe jest to, żeby cały rok wypełnić takimi oto czerwonymi kwadracikami, czyli taki czerwony kwadracik znaczy, że dzień jest zaliczony, praktyka jest zaliczona na ten konkretny dzień. To jest cały 2024 rok i to rok przestępny, żeby było ciekawiej, 366 dni, z czego zdałem sobie sprawę, żeby było zabawniej właśnie przez Kanji Dojo głównie, że to jest rok przestępny. Co jest możliwe? Co jest możliwe, kiedy uczysz się japońskiego? Możliwe w moim przypadku jest przykładowo uczyć się 5 nowych znaków, 5 nowych kanji dziennie. Dawno temu zastanawiałem się, jaka to by była liczba dobra dla mnie, jaka byłaby ilość optymalna. I tak mi przyszło z jednej strony od strony gustu, bo 5 to moja ulubiona cyfra, ale z drugiej strony instynktownie odczucie, że to będzie faktycznie i nie za mało, nie za smutno mało i nie za dużo, nie za duże obciążenie. 5 nowych znaków. To się sprawdziło w moim przypadku. W twoim może to być inna ilość. W moim przypadku to się sprawdziło. 5 nowych znaków dziennie, nie za mało, nie za dużo, w sam raz. Uczyłem się 5 nowych dzień w dzień, wszystkie te czerwone kwadraciki 2024 dzień w dzień. Na moją praktykę również składały się jeszcze inne elementy, na moją osobistą rutynę w japońskim, gdzie mamy uczenie się pisania nie tylko tych 5 nowych znaków, ale jeszcze wszystkich znaków z bieżącego zestawu tak zwanego, dlatego że uczę się kanji zestawami. Są różne podejścia do tego. Ja wybrałem takie podejście uczyć się jak japońskie dzieci w szkole, mniej więcej przynajmniej, żebym mógł chociaż po części poczuć się jak japońskie dziecko, więc jak oni tam mają w obowiązkowej edukacji, pierwsza, druga, trzecia klasa i tak dalej, w poszczególnych rocznikach różne pule znaków do nauki mają obowiązek opanować, tak i ja uczę się tymi zestawami. Tutaj mam te zestawy. Po angielsku program jest, niestety nie po polsku, grade, powiedzmy grade 6, grade 5, to klasa szósta, piąta i inne. Mamy hiragane, katakane, jinmeiyo na samej górze. I o co chodzi z tymi zestawami? Jeżeli poznaję jakiś zestaw, aktualnie jest to ten pierwszy z góry, Jinmeiyo zestaw, czyli to już nie jest klasa, tylko to już jest zestaw powyżej znaków powszechnego użytku, powyżej tych obowiązkowych, to uczę się tego zestawu i na początku 5, potem następnego dnia następne 5, to już znam 10 i powiedzmy na dzień dzisiejszy wezmę sobie, wejdę tutaj w ten zestaw i sprawdzę. Na dzień dzisiejszy Znam tych znaków 30. Więc jutro, jak rozpocznę nowy dzień, to rozpocznę go od napisania lub narysowania, w cudzysłowie, jak wolisz, chociaż semantycznie bardziej poprawnie zdawałoby się mówić pisania, od napisania tych 30 znaków, bo akurat tyle znam ich na dzień dzisiejszy, więc jutro dzień praktyki, ten czerwony kwadracik, na nowy rok rozpocznę od napisania 30 znaków, bo akurat tyle znam z bieżącego zestawu. Następnie przejdę do napisania całego zestawu, jaki mi przypadnie na ten konkretny dzień. W tym celu, żeby zobaczyć, jaki to zestaw, potrzebuję sobie zjechać na koniec listy i mam tutaj last review 11 days ago, czyli ostatnio przejrzany 11 dni temu. Tyle zatoczenie pełnego koła w moim przypadku trwa na dziś. Secondary School 4 z 5, czyli zestaw jeszcze z tego Jouyou, znaków powszechnego użytku, czwarty z 5. Secondary School to znaczy ta wyższa jakby szkoła, nie w znaczeniu studiów, tylko w znaczeniu wyższej średniej, powyżej klasy szóstej. Kiedyś o tym opowiadałem bardziej szczegółowo, dlaczego tak jest tutaj zrobione w tym Kanji Dojo. Teraz nie będę w to wnikać. W każdym razie akurat ten zestaw 4 z 5, czwarty z 5 zestawów Secondary School, akurat ten liczy 222 znaki. Jutro go narysuję w całości, bo akurat ten zestaw mi na jutro przypadnie. Pojutrze to będzie Secondary School 5 z 5. A po pojutrze to już będzie hiragana, czyli będzie koło zatoczone hiragana, potem katakana i tak dalej. Czyli tak, na rutynę codzienną tych czerwonych kwadracików składa się więc 5 nowych znaków. Narysowanie wszystkich znaków, jakie znam z bieżącego zestawu, czyli z bieżąco poznawanego. To może być kilka, to może być kilkanaście, kilkadziesiąt i więcej, zależy na którym etapie, na jakim etapie jestem poznawania tego bieżącego zestawu. I to będzie narysowanie, napisanie zestawu jeszcze jednego pełnego, tym razem pełnego, który przypadnie mi na dzień dzisiejszy, oraz jeszcze sprawdzenie, czy aplikacja Kanji Dojo aby mi nie wyznaczyła jakichś znaków do powtórki. Tutaj mam taki zestaw Shirimashita 2278 znaków, na które składają się wszystkie zestawy, które opanowałem, poznałem w całości, czyli całe na dzień dzisiejszy Kanji Jouyou, czyli powszechnego użytku, oraz kana, czyli hiragana i katakana są w tym zestawie i aplikacja jak chce, to mi wyznaczy, jak nie chce, to nie. Ma tam swoją filozofię, algorytmy w środku i może mi wyznaczyć różną ilość tych znaków lub nie. Na przykład na jutro. Jeżeli mi wyznaczy, no to kończę moją praktykę. Zanim poznam nowe 5 znaków, to moim przedostatnim elementem takiej rutyny codziennej jest właśnie zerknięcie tutaj, czy mam znaki wyznaczone do powtórki przez aplikację. Jeśli tak, to je napisać dla treningu. I dopiero potem 5 nowych. Jeśli nie, to od razu 5 nowych jako ostatni element mojej praktyki, rutyny na konkretny dzień i mam czerwone kwadraciki. Właśnie taką praktyką jest wypełniony ten 2024 rok, jak widzisz, dzień w dzień, 366 z 366 dni To nie jest cała moja przygoda z japońskim, dlatego że tutaj jak wejdziemy na pierwszą zakładkę, to masz tutaj tych dni 461 z rzędu. A i to nie jest wszystko tak naprawdę, dlatego że ja używam Kanji Dojo znacznie wcześniej. Miałem inny telefon, wtedy jeszcze niestety ten program nie miał opcji kopii zapasowej, więc nie mogłem, zmieniając telefon, zachować tamtego dorobku, tamtych dni praktyki, nauki, treningu i przenieść go na nowy, dlatego że nie było takiej opcji po prostu w Kanji Dojo, więc musiałem używać Kanji Dojo od nowa, więc tutaj te 461 dni nie jest dla mnie wiarygodne, jeszcze kawałek miałem wstecz, nie wiem jaki, nie pamiętam, dokładnie nie wiem, ale mniejsza z tym, to i tak jest mniejszość w skali całej przygody dotychczasowej. Tak czy owak, jako że rok się kończy, chciałem po prostu Tobie zaprezentować. O tak, okrągła sumka, jeden rok cały, faktycznie można dzień w dzień bez żadnej przerwy, w różnych warunkach, w różnych okolicznościach. Można. Można 5 znaków, można. Jestem w stanie to osobiście zaświadczyć własnym doświadczeniem. Można rysować, czy pisać, jak wolisz, bieżący zestaw, obojętnie czy to będzie kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, czy więcej znaków, dzień w dzień. Można? Można. Można napisać cały pełny zestaw, jaki przyjdzie w kolejności. Raz dzisiaj hiragany, jutro katakanę, pojutrze pierwszą klasę, pojutrze drugą klasę i tak w kółko, w kółko, w kółko. Jak pokazywałem, mnie ma to około 11 dni zajmuje zatoczenie. Można, można. Plus jeszcze dodamy znaki, które program wyznaczy do powtórki, jeżeli wyznaczy, obojętnie ile. Ja to przez długi czas miałem w starym algorytmie w Kanji Dojo, to ich było częstokroć kilkadziesiąt już samych do powtórki. Dzisiaj już to tak nie wygląda z technicznych przyczyn. Aplikacja inaczej się zachowuje, temat na inną audycję, ale tak było. Można, można. No i te 5 znaków dziennie, mówiłem o tym. <laughs> Więc proszę, to jest przykład tego, co jest możliwe w nauce japońskiego. Rutynowo, dzień w dzień. Wycinek roczny chociażby i to rok przestępny, jak pięknie się ułożyło 2024, 366 dni. Tak, szkoda, że tu się te miesiące nie przewijają, że nie można sobie zobaczyć. No ale dobra. Jest i życzę Tobie analogicznej konsekwencji, analogicznej wytrwałości, analogicznego entuzjazmu, jeżeli podejmujesz się przygody z japońskim. I przede wszystkim wypłynięcia na szersze wody, tak jak przykładowo powyżej Joyo można by płynąć przez przesmyk, ja tu mówię żartobliwie, przez przesmyk w cudzysłowie, Jinmeiyo Kanji do Kanji Kente. Taki, może święty Graal to za dużo powiedziane, ale na pewno szersze wody kanji, szersza przygoda, już się można poczuć już nie tyle jak japońskie dziecko, co jako taki typowy Japończyk, który typowy to Japończyk, bowiem zna znacznie więcej tak naprawdę kanji, kojarzy, potrafi samemu, samodzielnie napisać na papierze Niż te 2136 powszechnego użytku. Tego Ci życzę. Udanej, szczęśliwej, radosnej, ekscytującej i konsekwentnej i systematycznej, bo taka najlepsze efekty, rezultaty daje przygody z japońskim. Dziękuję za całą Twoją uwagę. Mówił Amar May.